Jest Techland, są zombie. Wiecie, o czym mówię, prawda? Ich stoisko w tym roku jest całkowicie zdominowane przez Dying Light. Techland przygotował stanowisko, gdzie każdy chętny będzie mógł przetestować ten tytuł. A urocza pani makijażystka bez problemu zrobi z was prawdziwego potwora. Techland też trzyma kciuki za pobicie tegorocznego rekordu Guinnessa w najdłuższym graniu. Dokonać na tego Polak, pokonując Australijczyka. Gra na miarę rekordu ma być Sniper Elite 3. Odważnemu śmiałkowi będzie można osobiście pomóc. Mamy okazję pokazać Wam, powiedzieć coś o Dying Light. Jesteśmy na stanowisku Techlandu i rozmawiamy z Tomkiem. Pierwsze pytanie, z czym Techland przyjechał na PGA?
No, głównym naszym tematem na PGA jest Dying Light, nasza najnowsza produkcja, która ma premierę 30 stycznia. Wychodzimy na konsole i na pecety. Także jak tutaj widzicie, dzieje się bardzo, bardzo dużo. Mamy w ogóle wizażystki, które ludzie są przerabiani na zombie. Po drugie mamy drona, który cały czas krąży i mamy live feed, co się w ogóle dzieje z lotu ptaka. Można w ogóle, co najważniejsze chyba, pograć w Dying Lighta, a więc samemu, dokładnie, a więc samemu przekonać się, z czym to się je.
Bezpremierowo.
Cykl dnia i nocy, parkour, zombie, przetrwanie, to wszystko na naszych stoiskach. Także serdecznie zapraszamy.
Dziękuję. Jeszcze takie pytanie. Po tej produkcji, czy Techland ma już coś w planach? Czy są jakieś nowe projekty, nowe plany?
Oczywiście, że tak. Głównym naszym następnym produktem jest Hellride, który już też jest zapowiedziany. I wiadomo, że to jest zupełnie coś innego niż Dying Light, chociażby dlatego, że tutaj jest zombie, tutaj mamy kwestię dark fantasy. Także to jest nie nasza jedna produkcja, a poza tym jeśli ktoś przynajmniej trochę zna naszą historię, wie, jak długo jesteśmy na tym rynku, jesteśmy najstarszym, największym deweloperem w ogóle w Polsce, to jedną rzecz, o którym każdy może o nas powiedzieć, że my się nie nudzimy. Jak tylko projekt się kończy, już gdzieś mamy w zanadrzu jakieś rzeczy, które coś tam więcej robimy, także dzieje się, ale największym naszym projektem w historii w ogóle Techlandu jest Dying Light. To jest ogromny projekt, który my współpracujemy razem z Warner Bros. Na świecie, żeby go wydawać na różne platformy 30 stycznia, także na razie całkowicie, a przynajmniej załóżmy w 90% tutaj na PGA skupiamy się właśnie na Dying Light'cie. Zresztą jutro w niedzielę o 13 jest pokaz na głównej scenie i będzie też można zobaczyć parę, no powiedzmy, nowinek. Na żywo będzie nasz człowiek w ogóle grał razem z komentarzem, także też zapraszam.
Czyli Techland się nie obija, działacie na szeroką skalę. I jeszcze takie ostatnie pytanie, jak wrażenia w ogóle? Jak atmosfera na PGA? Czy jest duże zainteresowanie?
I ogromne. No, przed chwilą właśnie przecież zatrzymali kolejki, już nie można sprzedawać biletów, dlatego że zbyt dużo osób jest w środku.
Ja już na PGA nie jestem pierwszy raz, już wiele lat tutaj przyjeżdżam również do Kolonii i tak dalej i widzę, że jest tyle ludzi jeszcze nie widziałem. Szczególnie, że my również organizujemy rekord Guinnessa, Sniper Elite 3 Afryka, to przecież nasza gra i tam Hubert cały czas gra i próbuje pobić nasz rekord Guinnessa. Tam wszyscy trzymamy za niego kciuki i to jest fajna rzecz, bo ona pozwala w ogóle tej całej imprezie wybić się również na skalę międzynarodową, bo przecież rekord Guinnessa jest międzynarodowy. Ale jeśli chodzi o ludzi, o rodziny, o starszych graczy, 30-40-latków, czyli coś jak ja, o młodsze osoby i naprawdę cały przekrój, i cosplayerzy, i e-sportowcy. Także widać, że takich imprez po prostu potrzeba więcej, na większą skalę i więcej.
Zdecydowanie. Dziękuję bardzo, życzę samych sukcesów, no i miłego PGA. Dzięki.
Dzięki serdeczne, hej.